Droga duszo, miłość puka do twoich drzwi, a choć może próbowałeś jej unikać, tym razem będzie niemożliwe, by ją zignorować. Coś potężnego i boskiego porusza się w twoim życiu, prowadząc cię ku związkowi, który może zmienić wszystko. Nieważne, jak bardzo walczyłeś, by chronić się przed miłością, ponieważ ktoś wyjątkowy jest w drodze. Ktoś, kto rzuci wyzwanie wszystkim twoim pewnikom i otworzy twoje serce w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Zwróć uwagę. Jest coś, co musisz wiedzieć, zanim pójdziesz dalej z tym objawieniem. Anioły współpracują z wszechświatem, abyś przeżył wyjątkowe, intensywne i prawdziwe doświadczenie. To idealny moment, by otworzyć się na nowe możliwości, nawet jeśli teraz wszystko wydaje się niepewne. W tej chwili możesz odczuwać mieszankę ciekawości i sceptycyzmu. To normalne. Miłość, koniec końców, może być skomplikowanym tematem. Może zastanawiasz się, czy to naprawdę może się wydarzyć? Czy ten tak głęboki i prawdziwy związek jest czymś zarezerwowanym dla innych, a nie dla ciebie? Pozwól, że zapewnię cię o czymś. Nie jesteś sam. Wiele osób odczuwało tę samą wątpliwość, ten sam lęk przed otwarciem się na miłość z obawy przed ponownym zranieniem. Jest jednak coś, co musisz wiedzieć. Anioły są przy tobie. Prowadzą cię, oświetlają twoją drogę i przygotowują twoje serce na coś wielkiego. To nie jest zwykłe spotkanie. To nie przypadek, ale starannie zaplanowany przez wszechświat moment, który ma ci pomóc w uzdrowieniu, rozwoju i odkryciu transformującej mocy prawdziwej miłości. Być może zauważyłeś ostatnio pewne znaki. Nieoczekiwane spotkania, powtarzające się słowa, żywe sny, które pozostawiają cię z poczuciem oczekiwania. To nie przypadek. To anioły pokazują ci, że coś ważnego ma nadejść. Może jeszcze nie widzisz tego wyraźnie, ale uwierz mi, wszystko, czego potrzebujesz, by przeżyć to doświadczenie, jest już w tobie. Miłość to nie tylko przemijająca emocja. To odbicie boskiego połączenia, które istnieje między duszami. Kiedy pozwalasz miłości wejść do swojego życia, pozwalasz boskości manifestować się w tobie. To piękny i potężny proces, ale wymaga też odwagi. Wiem, że otwarcie się na miłość nie zawsze jest łatwe. Prawdopodobnie przeszedłeś przez trudne momenty, rany, które wciąż się goją i wspomnienia, które sprawiają, że wątpisz, czy warto próbować ponownie.
Ale chcę, żebyś wiedział, że każde doświadczenie, które przeżyłeś, przygotowało cię na ten moment. Nieważne, jak bardzo próbowałeś się chronić lub jak bardzo przekonałeś się, że miłość nie jest dla ciebie, anioły mają jasne przesłanie. Jesteś gotowy. Jesteś gotowy, by otrzymać coś wielkiego. Coś, co może przemienić nie tylko twoje życie, ale także sposób, w jaki postrzegasz świat. Ten nadchodzący związek przyniesie nie tylko radość, ale także rozwój i głębsze zrozumienie tego, co znaczy kochać i być kochanym. To boski dar, szansa na podniesienie swojego ducha i objęcie wszystkiego, kim jesteś. Słuchając tego przesłania, możliwe, że czujesz zmianę w sobie, iskrę nadziei, poczucie, że coś wyjątkowego ma się wydarzyć. To uczucie nie jest iluzją. To twoja intuicja potwierdza to, co już wiesz w głębi swojego jestestwa. Miłość jest tu. Puka do twoich drzwi. I tym razem nie możesz uciec. Oczywiście, będą wyzwania na tej drodze. Otwarcie się na miłość wiąże się z wrażliwością, a to może być przerażające, ale jest też niesamowicie wyzwalające. Kiedy decydujesz się odłożyć na bok swoje lęki i otworzyć serce, odkrywasz wewnętrzną siłę, o której nie wiedziałeś, że ją masz. Pamiętaj, wszechświat nigdy nie stawia na twojej drodze czegoś, na co nie jesteś przygotowany. Jeśli otrzymujesz dziś to przesłanie, to nie przypadek. To dlatego, że jesteś gotowy, by zrobić następny krok, otworzyć się na to wyjątkowe doświadczenie i pozwolić, by miłość przekształciła twoje życie. Anioły są z tobą na każdym kroku tej podróży. Prowadzą cię, dając siłę, której potrzebujesz, by stawić czoła swoim lękom i zaufać procesowi. Nie jesteś w tym sam. Cały wszechświat spiskuje na twoją korzyść, poruszając niewidzialne elementy, by upewnić się, że przeżyjesz coś naprawdę wyjątkowego. Teraz, kiedy zastanawiasz się nad tym przesłaniem, chcę, żebyś wziął głęboki oddech i wyobraził sobie, co dla ciebie oznacza miłość. Wyobraź sobie, jak to byłoby otworzyć się całkowicie na ten związek, bez strachu i wątpliwości, pozwalając miłości wypełnić każdy zakątek twojego jestestwa. Ten obraz, który widzisz w swojej wyobraźni, to nie tylko marzenie, to realna możliwość, która jest bliżej niż myślisz. Ale żeby to się wydarzyło, musisz być gotowy zrobić pierwszy krok, zaufać sobie i przesłaniom, które anioły ci wysyłają. Miłość może być skomplikowanym terenem i prawdopodobnie w tobie rozbrzmiewają pytania, które wydają się nie mieć odpowiedzi. Może zastanawiałeś się, czy naprawdę istnieje dla ciebie autentyczny związek, czy to możliwe, że ktoś wyjątkowy wejdzie do twojego życia i zostanie. Te wątpliwości są normalne, szczególnie jeśli w przeszłości doświadczyłeś rozczarowań lub czułeś, że miłość nie była tym, czego oczekiwałeś. Pozwól, że powiem ci coś ważnego.
Twoje wątpliwości nie są oznaką słabości ani braku wiary. Są częścią naturalnego procesu, rodzajem ochrony, którą twoje serce stworzyło, by uniknąć większego bólu. Ale oto prawda, którą anioły chcą, żebyś usłyszał. Nie jesteś sam w tych uczuciach. Wiele osób czuło to samo, przeszło przez tę samą niepewność, a mimo to znalazło miłość, która odmieniła ich życie. Możliwe, że czujesz się zmęczony próbowaniem lub doszedłeś do przekonania, że nie jest ci pisane przeżyć głębokiego związku. Ale anioły mają dla ciebie jasne przesłanie. Prawdziwa miłość jest w twoim zasięgu, nawet jeśli teraz wydaje się odległym marzeniem. Jedyne, czego potrzebujesz, to otworzyć się na możliwości, zaufać, że wszechświat ma większy plan i że wszystko, co przeżyłeś do tej pory, było przygotowaniem na ten moment. Wiem, że ponowne otwarcie się może wydawać się ogromnym zadaniem. Strach przed odrzuceniem lub porażką może paraliżować i łatwo pomyśleć, że lepiej unikać ryzyka, by się chronić. Jednak anioły chcą ci przypomnieć, że miłość to nie tylko ryzyko, to także szansa na rozwój, uzdrowienie i głębokie połączenie. Być może zastanawiasz się, dlaczego ja? Dlaczego teraz? Odpowiedź jest prosta, ale potężna, ponieważ jesteś gotowy. Wszechświat nie stawia na twojej drodze niczego, na co nie jesteś przygotowany, a jeśli słuchasz tego przesłania, to dlatego, że nadszedł czas, by zrobić następny krok w twojej podróży. Pomyśl o wszystkich razach, kiedy życie pozytywnie cię zaskoczyło, gdy najmniej się tego spodziewałeś. To jeden z takich momentów. Miłość, która nadchodzi, może nie być tym, co sobie wyobrażałeś, ale to nie czyni jej mniej realną ani mniej wartościową. W rzeczywistości może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, nawet jeśli teraz nie widzisz tego wyraźnie. Anioły są głęboko połączone z tobą, rozumiejąc każdą z twoich emocji, od entuzjazmu po niepokój. Są tu, by przypomnieć ci, że te emocje są częścią ludzkiego doświadczenia i że zamiast być przeszkodą, mogą stać się motorem do działania. Czasami to, czego potrzebujemy, by przezwyciężyć nasze wątpliwości, to nie bezpośrednia odpowiedź, ale przypomnienie, że nie jesteśmy sami. Anioły chcą, żebyś wiedział, że są przy tobie na każdym kroku tej drogi, wysyłając ci znaki i pozytywną energię, by pomóc ci otworzyć serce. Prawdopodobnie zauważyłeś ostatnio małe zbiegi okoliczności, momenty, które sprawiły, że zatrzymałeś się i zastanowiłeś, czy dzieje się coś większego. Może usłyszałeś piosenkę, która wydawała się mówić bezpośrednio do ciebie, lub może znalazłeś słowa, które głęboko z tobą rezonowały w odpowiednim momencie.
To nie są przypadki. To sposoby, w jakie wszechświat i anioły komunikują się z tobą, pokazując ci, że jesteś na właściwej drodze. Prawdziwa miłość nie zawsze przychodzi w sposób, jakiego oczekujemy. Czasami rzuca wyzwanie naszym oczekiwaniom i zmusza nas do przemyślenia tego, co myślimy, że wiemy o sobie i naszych związkach. Ale to właśnie czyni ją tak potężną. To przypomnienie, że żyjemy, że jesteśmy zdolni do głębokiego odczuwania i że nawet po upadkach możemy się podnieść i kochać na nowo. Anioły chcą, żebyś zastanowił się nad tym, co naprawdę cię powstrzymuje. Czy to strach przed odrzuceniem? Przekonanie, że nie jesteś wystarczająco dobry? Te myśli to tylko bariery, które sam stworzyłeś, a anioły są tu, by pomóc ci je zburzyć. Widzą twój prawdziwy potencjał, twoją zdolność do kochania i bycia kochanym i chcą, żebyś ty też to zobaczył. Teraz wyobraź sobie, jak to byłoby pozwolić miłości wejść do twojego życia bez ograniczeń. Wyobraź sobie miłość, która nie tylko czyni cię szczęśliwym, ale także pomaga ci rosnąć, inspiruje cię do bycia najlepszą wersją siebie i rozświetla nawet najciemniejsze dni. Ta miłość to nie fantazja, to realna możliwość, a anioły pracują, byś jej doświadczył. Oczywiście, będą momenty niepewności. Każda wielka zmiana niesie ze sobą pewien stopień dyskomfortu, ale to nie oznacza, że jesteś na złej drodze. Wręcz przeciwnie, te momenty są znakami, że idziesz naprzód, że wychodzisz ze swojej strefy komfortu i pozwalasz, by coś nowego i pięknego rozkwitło. Miłość, która wchodzi do twojego życia, nie jest przypadkiem ani wypadkiem. To rezultat wszystkich wyborów, nauk i doświadczeń, które zgromadziłeś w swoim życiu. Wszystko, nawet trudności, przygotowało cię na ten moment. Wchodząc w tę podróż, pamiętaj, że nie musisz mieć teraz wszystkich odpowiedzi. Anioły są tu, by cię prowadzić, pomagać ci znaleźć jasność, gdy jej potrzebujesz i przypominać ci, że każdy krok, który robisz, nawet najmniejszy, przybliża cię do tej prawdziwej miłości, której tak pragniesz. Więc następnym razem, gdy poczujesz wątpliwość, strach lub niepokój, weź głęboki oddech i przypomnij sobie to przesłanie. Pamiętaj, że nie jesteś sam, że wszechświat działa na twoją korzyść i że anioły są z tobą, zachęcając cię do pójścia naprzód. Miłość, która ma wejść do twojego życia, ma moc zmienić wszystko, ale to od ciebie zależy, czy otworzysz jej drzwi. Czy jesteś gotowy przyjąć tę szansę i pozwolić aniołom poprowadzić cię ku związkowi, który odmieni twój świat. Decyzja należy do ciebie, a anioły są tu, by wspierać cię na każdym kroku tej drogi.
W tej właśnie chwili niewidzialne siły działają na Twoją korzyść, poruszając elementy wszechświata, aby wszystko idealnie ułożyło się w Twoim życiu. Chociaż nie zawsze możesz to dostrzec, anioły są głęboko zaangażowane w przygotowanie tego wyjątkowego momentu. Tkają ścieżkę synchroniczności i znaków, aby poprowadzić Cię ku wyjątkowemu i transformującemu związkowi. Być może już zauważyłeś niektóre z tych małych wskazówek. Nieoczekiwane zbiegi okoliczności, osoby pojawiające się ponownie w Twoim życiu, a nawet momenty, w których czujesz, że coś znaczącego ma się wydarzyć. Te zdarzenia nie są przypadkowe. To sposób, w jaki wszechświat i anioły cię prowadzą, pokazując ci, że coś wielkiego nadchodzi. Anioły mają niezwykłą zdolność do działania w ciszy, nie naruszając twojej wolnej woli, ale upewniając się, że otrzymujesz niezbędne znaki, aby iść naprzód swoją ścieżką. Pracują nad szczegółami, synchronizując czas, miejsca i okoliczności, aby ten wyjątkowy związek pojawił się w twoim życiu w idealnym momencie. Jest jednak coś bardzo ważnego, co musisz zrozumieć. Ty również jesteś aktywną częścią tego procesu. Chociaż anioły i wszechświat przygotowują grunt, to twoja gotowość na przyjęcie tej miłości zadecyduje, czy te energie będą mogły w pełni się zamanifestować. To tak, jakby układali elementy wielkiej układanki, ale ty trzymasz w rękach ostatni kawałek. Pomyśl o wszystkich razach, kiedy czułeś, że coś większego od ciebie wpływa na twoje życie. Może to był moment, kiedy wszystko poszło lepiej niż się spodziewałeś, lub decyzja, która z perspektywy czasu okazała się dokładnie tym, czego potrzebowałeś. Ta sama energia działa teraz, prowadząc cię ku czemuś, co ma moc zmienić twoje życie w głęboki sposób. Anioły rozumieją, że otwarcie się na miłość może być wyzwaniem, szczególnie jeśli doświadczyłeś bólu lub rozczarowania w przeszłości. Ale wiedzą również, że miłość jest jedną z najpotężniejszych i najbardziej uzdrawiających sił we wszechświecie. Dlatego pracują z takim oddaniem, aby upewnić się, że otrzymasz nie byle jaką miłość, ale taką, która jest autentyczna, transformująca i pełna znaczenia. Może zastanawiasz się, jak mogę wiedzieć, czy te znaki są prawdziwe, czy po prostu sobie coś wyobrażam? Odpowiedź leży w twojej intuicji. Ten cichy wewnętrzny głos, który często ignorujemy, jest jednym z najjaśniejszych kanałów, przez które anioły komunikują się z tobą. Jeśli coś w tobie mówi, żebyś zwrócił uwagę, zrób to. Anioły nieustannie wysyłają wiadomości, ale to od ciebie zależy, czy będziesz otwarty i gotowy ich słuchać.
Wyobraź sobie przez chwilę, że anioły są tuż obok ciebie, obserwując cię z miłością i cierpliwie cię prowadząc. Widzą pełny obraz, nie tylko obecną chwilę, i dokładnie wiedzą, czego potrzebujesz, aby dotrzeć tam, gdzie powinieneś być. Chociaż czasami ich metody mogą wydawać się tajemnicze lub trudne do zrozumienia, zawsze działają w twoim najlepszym interesie. Możliwe, że czułeś, jak pewne drzwi zamykały się w przeszłości, pozostawiając cię z poczuciem straty lub frustracji. Ale chcę, żebyś wiedział, że te zamknięcia nie były końcem. Były częścią przygotowania. Anioły oczyszczały drogę, usuwając to, co nie było dla ciebie, abyś teraz mógł otrzymać coś o wiele lepszego. Pomyśl o tym, gdyby wszystko poszło zgodnie z twoimi wcześniejszymi planami, być może nie byłbyś w tym emocjonalnym i duchowym miejscu, w którym jesteś teraz. Czasami to, co postrzegamy jako przeszkody, w rzeczywistości są błogosławieństwami w przebraniu. Anioły chroniły cię przed doświadczeniami, które nie przyczyniłyby się do twojego wzrostu ani szczęścia. Teraz, gdy przygotowujesz się na to, co ma nadejść, anioły chcą ci przypomnieć, że prawdziwej miłości nie musisz desperacko szukać. To coś, co naturalnie pojawia się w twoim życiu, kiedy jesteś gotowy ją przyjąć. Anioły dostosowują wszystko, aby to przybycie było jak najbardziej płynne i znaczące. W tym momencie możesz odczuwać mieszankę emocji i niepokoju. To całkowicie normalne. Zmiana, nawet gdy jest pozytywna, może być onieśmielająca. Ale anioły są tu, aby zapewnić cię, że nie jesteś sam. Każdemu krokowi, który zrobisz, będzie towarzyszyć ich przewodnictwo i wsparcie. Chcę, żebyś przez chwilę zastanowił się, co dla ciebie oznacza miłość. Czy jest schronieniem, źródłem radości, głębokim połączeniem z inną duszą? Niezależnie od twojej definicji, anioły pracują nad tym, abyś doświadczył miłości w jej najczystszej i najbardziej autentycznej formie. Ale aby to się stało, musisz zaufać procesowi i być gotowym przyjąć błogosławieństwa, które nadchodzą. Jednym z najwyraźniejszych sposobów, w jaki anioły komunikują się z tobą, są ludzie i sytuacje pojawiające się w twoim życiu. Zwróć uwagę na nowe spotkania, nieoczekiwane rozmowy i uczucia, które pojawiają się, gdy poznajesz kogoś wyjątkowego. Te doświadczenia są wskazówkami od wszechświata, znakami, że jesteś na właściwej drodze. Ważne jest również, aby pamiętać, że miłość nie zawsze pojawia się w sposób, jaki sobie wyobrażamy. Czasami przychodzi w innym opakowaniu, w sytuacji, która początkowo nie wydaje się idealna, ale okazuje się być dokładnie tym, czego potrzebowałeś. Anioły proszą cię, abyś zachował otwarty umysł i serce, ponieważ błogosławieństwa często ukrywają się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach.
W nadchodzących tygodniach prawdopodobnie zaczniesz zauważać więcej tych znaków. Mogą to być słowa, które słyszysz wielokrotnie, liczby, które często się pojawiają, lub nawet poczucie znajomości, gdy jesteś w pobliżu kogoś nowego. To sposoby, w jakie anioły potwierdzają, że jesteś na właściwej drodze. Zaufaj, że wszystko, co dzieje się teraz, ma cel. Nawet momenty niepewności są częścią planu, zaprojektowane, aby pomóc ci wzrastać i przygotować się na przyjęcie tej wyjątkowej miłości. Anioły są z tobą, prowadząc cię z miłością i upewniając się, że każdy krok, który robisz, prowadzi cię ku czemuś wspaniałemu. Miłość, która nadchodzi do twojego życia, jest błogosławieństwem, ale także szansą na rozwój, uzdrowienie i odkrycie nowych aspektów siebie. Anioły chcą, żebyś wiedział, że jesteś gotowy na ten nowy rozdział i że będą przy tobie w każdej chwili, upewniając się, że otrzymasz wszystko, na co zasługujesz. Teraz, gdy zastanawiasz się nad tymi słowami, pamiętaj, że anioły zawsze są z tobą, wysyłając ci znaki i prowadząc cię ku prawdziwej miłości. Wszystko, co musisz zrobić, to zaufać, otworzyć swoje serce i pozwolić energiom wszechświata działać na twoją korzyść. To jest twój moment, a anioły są tu, aby upewnić się, że przeżyjesz go w pełni. Droga duszo, jeśli to przesłanie było dla ciebie ważne, zostaw dziękuję tuż poniżej tego filmu jako gest wdzięczności za to objawienie. Zasubskrybuj kanał, aby wzmocnić to miejsce połączenia i wiary. Droga duszo, pamiętaj, że jesteś otoczony miłością, nawet w momentach, gdy nie możesz jej dostrzec. Anioły są tu, aby cię prowadzić, wspierać i upewnić się, że otrzymasz wszystko, czego potrzebujesz, aby żyć życiem pełnym znaczenia i celu. Zaufaj im, zaufaj sobie i zaufaj mocy miłości, która może przekształcić twój świat. Miłość jest blisko. Puka do twoich drzwi i czeka, abyś pozwolił jej wejść. Anioły wierzą w ciebie i wiedzą, że jesteś gotowy na ten piękny rozdział, który ma się rozpocząć. Zaufaj procesowi, zachowaj wiarę i pozwól tej wspaniałej energii przemienić każdy zakątek twojego jestestwa. To jest twój moment, a anioły są tu, aby świętować go razem z tobą. Pamiętaj, że w polskiej tradycji miłość jest często łączona z głęboką duchowością. Możesz czerpać siłę z miejsc takich jak Jasna Góra czy Kalwaria Zebrzydowska, gdzie przez wieki ludzie szukali duchowego wsparcia w sprawach serca. Tradycja ludowa mówi też o świętym Walentym jako patronie zakochanych. Może to być dobry moment, by zwrócić się do niego z prośbą o wstawiennictwo. W polskiej kulturze istnieje wiele pięknych rytuałów związanych z miłością, takich jak tradycja zaręczyn czy wspólne święcenie pokarmów w Wielką Sobotę.
Te zwyczaje mogą być dla ciebie inspiracją do stworzenia własnych małych rytuałów, które pomogą ci otworzyć się na nadchodzącą miłość. Polska poezja miłosna, od Mickiewicza po współczesnych twórców, jest pełna głębokich refleksji na temat miłości. Może znajdziesz w niej słowa, które rezonują z twoimi uczuciami i pomogą ci wyrazić to, co czujesz w sercu? Pamiętaj też o polskiej gościnności. Otwórz swoje serce i dom na nowe możliwości, tak jak otwierasz drzwi dla gości. Ta otwartość może być kluczem do przyciągnięcia miłości, na którą czekasz. Wreszcie, zaufaj mądrości pokoleń zawartej w polskich przysłowiach o miłości. Jak mówi stare powiedzenie, miłość cierpliwa jest, miłość dobrotliwa jest. Pozwól sobie na cierpliwość i dobroć wobec siebie w tym procesie otwierania się na miłość. Bądź otwarty na znaki, które wszechświat i anioły wysyłają ci każdego dnia. Twoja podróż ku prawdziwej miłości już się rozpoczęła, a każdy krok przybliża cię do spełnienia twoich najgłębszych pragnień serca.